Siema, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Julka i dzisiaj jest pierwszego maja i to jest środa. I dzisiaj również jest święto pracy. A dzisiejszy fragment z Ewangelii brzmi tak. Ja jestem prawdziwym krzewem winorośli. Mój ojciec zaś jest hodowcą winnej latorośli. I tutaj w tej Ewangelii Pan Jezus trochę nawiązał do dzisiejszego święta, że po prostu każda praca jest ważna i że jest wartościowa i po prostu powinniśmy ją doceniać. I pokażę to na przykładzie naszym, czyli uczniów. Naszą pracą jest to, że się uczymy i chodzimy do szkoły. No ale jeżeli no, nie uczysz się i nie chodzisz do tej szkoły, no to po co? Po co jest taka praca? Nie! Dobra, nie, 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 nie! To, to się zmontuje. Sorry, montażyści, jestem okropna, ale ok. E, no i jeżeli się starasz i uczysz się i nawet jak ci coś nie wychodzi, próbujesz to poprawić, to to jest święto dzisiejsze dla ciebie. A dzisiejszym waszym Ewangelicznym Challenge'em będzie to. Dla niektórych w sumie ten Ewangeliczny Challenge jest, ponieważ jeżeli się nie uczysz i masz kompletnie gdzieś tą szkołę, no to sorry, ale ten dzień nie dla ciebie. Dzisiaj nie odpoczywasz, tylko się uczysz, tak? A ci, co się uczyli przez w sumie pół roku od września, to dzisiaj możecie odpocząć oficjalnie. No i co? Życzę super majóweczki. No i to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, o w górze. I mój tata ma dzisiaj urodziny i życzę mu wszystkiego najlepszego. I kocham cię. Pa, pa. Do widzenia.